Więc siemaneczko, siemaneczko, jeszcze raz siemaneczko, mordeczki. Z tej strony Robson. Taki niezapowiedziany vlog, ale tak jak ostatnio mówiłem, to powiem wszystko po kolei. Jaki w tym sezonie będzie format Ligi Mistrzów w sezonie dwa dwadzieścia cztery dwa dwadzieścia pięć. Kto z kim zagra, jakie będą mecze. osiem meczy, cztery mecze na wyjeździe, cztery mecze domowe. Na razie się napijmy, zdróweczko. To sobotnie popołudnie jest bardzo ciepło na polu, gorąco, trzydzieści stopni. Mamy sobotę, trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także kto z kim, zaraz wam powiem. Poczekajcie sekundę, tylko jeszcze sobie tutaj coś odpalę. Już mówię. Także rozlosowano Ligę Mistrzów w tym tygodniu w czwartek, fazę grupową. Na kogo trafiły drużyny? Manchester City zagra z Interem, z, z Paryżem, z Club Brugge, Juventus, Feyenoord, Sporting, Sparta Praga, Slovan Bratislava, Inter, Lipsk, City, Arsenal, Leverkusen, Crvena Zvezda, Young Boys, Monaco, Sparta, Bayern. Zagra z Paryżem, z Barceloną, z Benficą, z Szachtarem Donieck, z Dinamo Zagrzeb, z Feyenoordem, ze Slovanem Bratislava, z Aston Villa. Lipsk, Liverpool, Inter, Juventus, Atletico Madryt, Sporting, Celtic, Aston Villa, Sturm Graz, Borussia Dortmund, Barcelona, Real, Shakhtar Donetsk, Club Brugge, Celtic, Dinamo, Sturm i tak dalej, i tak dalej. Teraz wam przeczytam, kto z kim zagra, jakie będą pierwsze mecze siedemnastego września. To jest wtorek. Także już rozlosowano terminarz. Także siedemnastego zmierzy się Juventus z P S V Eindhoven, Young Boys Berno, Aston Villa, A C Milan Liverpool, Bayern Dynamo Zagrzeb, Real Stuttgart, Sporting Lille, Bologna Shakhtar, Sparta Praga Salzburg, Celtic Glasgow, Slovan Bratislava, Club Brugge, Borussia Dortmund, Manchester City, Inter Mediolan, Paryż, Girona, Crvena Zvezda Belgrad, Benfica, Feyenoord, Bayer Leverkusen, Atalanta, Arsenal, Atletico Madryt, R B Lipsk, Brest, Sturm Graz, Monaco, Barcelona. Tak się to prezentuje. Wiecie, co wam powiem? Powiem wam, że mnie ten nowy format Ligi Mistrzów jakoś mnie nie rajcuje. Po prostu Jakoś mnie to nie rajcuje, ten nowy format Ligi Mistrzów. Będzie, będzie więcej meczy, będą zespoły zmęczone, będą musieli rotować, bo będzie Bundesliga, Liga Mistrzów, La Liga, Liga Mistrzów, Serie A, Liga Mistrzów, Premier League i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko się ukaże na papierze. Nie wiem, jak to wszystko będzie. Także oczywiście będziemy nadawać, jak to wszystko poszło i tak dalej, i tak dalej. Także Liga Mistrzów już rusza od przyszłego miesiąca, od siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Teraz Liga Konferencji. Zaraz zobaczę, jakie tu są mecze. Po prostu nawalone tyle tych meczy, że Ligę Konferencji wam nie będę czytał. Jeszcze wam krótko powiem, jakie padły wyniki wczorajszej kolejki Bundesligi i dzisiaj. Otóż wczoraj zmierzył się Union z Sankt Pauli. Union wygrał jeden do zera po bardzo dobrym meczu. Dzisiaj skończyły się kolejne mecze. Bochum u siebie przegrał zero dwa z Borussią Mönchengladbach. Eintracht Frankfurt pokonał u siebie Hoffenheim trzy do jednego. Kiel, Holstein Kiel przegrał u siebie z VfL Wolfsburg dwa do zera. Dalej Stuttgart prowadził długo, ale ostatecznie mecz zakończył się remisem trzy do trzech. I ostatni sobotni, przedostatni sobotni mecz Werder Brema zremisował z Borussią Dortmund zero do zera. Czerwona kartka Nico Schlotterbeck. Tak się to wszystko prezentuje. Jeszcze dzisiaj gra Bayer Leverkusen z Lipskiem. Ten mecz jest osiemnasta trzydzieści. Jutro dwa ostatnie mecze drugiej kolejki. Heidenheim Augsburg i mój Bayern zmierzy się siedemnasta trzydzieści jutro z Freiburgiem. Mam nadzieję, że jutro wygramy. Będę miał czas, podsumuję tego vloga. Zrobię vlog podsumowujący ten mecz. Co do transferów, Bayern powiedział, że już nikogo nie kupią. Bardzo szkoda. Nie jestem zadowolony tym oknem transferowym, moi drodzy. Mogli jeszcze dokupić kogoś. Kontuzji doznał Stani Stanisic, Josip Stanisic oraz Hiroki Ito sprowadzony ze Stuttgartu. Kupiliśmy na razie Hirokiego Ito, Palhinhę, Olise. Odeszli Matthijs de Ligt, Mazraoui i młodzi chłopacy odeszli na wypożyczenie.
Paul Wanner został wypożyczony. Tam jeszcze inny, innych paru chłopaków. Jutro Palhinha i Olise mają zagrać od początku. Czy tak będzie, to zobaczymy. Także moi drodzy, czekajcie jutro na mecz. W tygodniu, jak będę miał czas, to podsumuję tego vlogasa. Od poniedziałku rusza przerwa reprezentacyjna, która potrwa dwa tygodnie. Oczywiście przerwę, na przerwie reprezentacyjnej zrobię sobie krótką przerwę i będziemy czekać aż do następnego meczu. Po przerwie reprezentacyjnej, reprezentacyjnej Bayern będzie grał z Holstein Kiel oraz z Wolfsburgiem, później Liga Mistrzów, Dinamo Zagrzeb i tak dalej, i tak dalej. Coś jeszcze tu może ciekawego. Okienko transferowe jest zamknięte już. Dzisiaj mamy ostatni dzień sierpnia, także już okienko będzie za-, zamknięte oficjalnie. Widowicz został wypożyczony z Bayernu do Mainz. Życzę Ci powodzenia, żebyś jak najwięcej grał. Kingsley Coman jednak zostanie. Dużo spekulacji było, ale ja wiedziałem, że Bayern go nie sprzeda. Najlepszego zawodnika. Także mordeczki kochane, drogie. Bayern po prostu te okienko transferowe to chyba najgorsze, jakie mogło być. Po prostu jestem rozgoryczony tym okienkiem transferowym. Po prostu nie kupiliśmy tego, co chcieliśmy, ale to w tym sezonie na pewno się odbije. Przyjdą kontuzje, przyjdą urazy, przyjdzie zmęczenie. Oczywiście tego klubowi nie życzę, ale przyjdą przeciążenia, dużo przyjdzie urazów, dużo kontuzji. Któryś na pewno z graczy wypadnie na długo. Zobaczymy to wszystko, jak będzie. Będziemy relacjonować, będziemy nadawać. Także jutro odpalajcie telewizory, komputery i tak dalej, i tak dalej. I oglądamy jutro pierwszy mecz na Allianz Arena, mecz z Freiburgiem. Liczę jutro na przekonujące zwycięstwo, na przede wszystkim na zgranie się w obronie, nie robienie błędów, wyprowadzenie piłki, nie robienie głupich błędów. Manu Neuer, też na Ciebie liczymy, że w pierwszym meczu przed kibicami w nowym sezonie na Allianz Arena w Monachium pokażesz klasę, będziesz dobrze bronił i przede wszystkim po trzy punkty. O to tu chodzi, po trzy punkty, bo gramy na swoim monachijskim stadionie w Allianz Arena, Friedenmanning München.
I co? Jutro mobilizacja, dzisiaj regeneracja. W tygodniu był trening, ale nie miałem okazji jechać, bo przede wszystkim jak pojedziesz na trening, musisz jechać do pracy, ale to jeszcze będzie okazja w, w październiku, mam koniec października, mam urlop, także mam nadzieję, że będzie okazja jechać na ten trening następny. Także drodzy widzowie, czekajcie na następne materiały i na Ligę Mistrzów, która rozpocznie się już we wrześniu. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, kto awansuje dalej, kto odpadnie, bo jeszcze będą też baraże. Także na tą chwilę pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, gorąco, wszystkich fanów Bayernu na całym świecie, w Polsce, w Niemczech i tak dalej, i tak dalej. Także mordeczki kochane, co? Mia samia, mia samia. Całujemy klub i jutro lecimy po trzy punkty. Pamiętajcie, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dawać komentarze, łapeczki do góry, miłe komentarze, subskrybować kanał, dawać dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z materiałami, którymi będę nadawał w tym sezonie. A w tym sezonie będę podsumowywał Puchar Niemiec, Ligę Mistrzów, Bundesligę oraz zapowiedzi Ligi Mistrzów, Pucharu Niemiec, Bundesligi i tak dalej, i tak dalej. I jutro Allianz Arena, Fredmanik, Bayern gegen S C Freiburg, siedemnasta trzydzieści. Ten mecz jutro jest na monachijskiej Allianz Arenie. A jeszcze szybko tylko powiem, kto jutro z Bayernu nie zagra, bo jest troszeczkę urazów i kontuzji. Z Bayernu nie zagra Buchmann, Ibrahimowicz, Ito, Perez, Leroy Sané, Stanisic. Z Freiburga Atubolu, Dinkci, Ezekwem, Gregoritsch, Gulde, Kiret, Philipp, Schmidt, Citila, Ginter. Także jutro auf geht's! Forza Allianz Arena, Mia Samia. Także jeszcze raz żółwik, piąteczka. Całujemy godło klubu i do usłyszenia z fartem. Pozdrawiam. Cześć. Adios.